Mam dzisiaj dla Ciebie coś magicznego, co odmieni Twoje życie. Czy wiesz, co to jest EFT? Jest to metoda wolności emocjonalnej, która odblokowuje Twoją energię i przyciąga sukces finansowy. Więc zrób ze mną tą szybką i potężną rundkę EFT Tapping na sukces finansowy, aby pozbyć się blokad energetycznych w Twojej aurze. Pokażę Ci potężną sesję, rób to, co ja, powtarzaj to, co mówię i zrób ze mną ten tapping. Aby odblokować się na przypływ pieniędzy, zapisz to wideo na później, aby do niego wrócić, bo tapping trzeba robić regularnie. Już nawet 5 minut dziennie da Ci super efekty. Więc daj mi znać, co myślisz o ustukiwaniu w komentarzu. Więc tapping EFT redukuje stres, usuwa lęki, blokady emocjonalne, poprawia Twoje samopoczucie, zmniejsza, obniża ból. W trakcie sesji EFT możesz oczekiwać, możesz spodziewać się płaczu, możesz mieć łzy w oczach, możesz odczuwać prądy, może Ci się odbijać, możesz ziewać, może Ci się chcieć spać. To jest wszystko całkowicie naturalne i normalne. Podczas uwalniania właśnie blokad energetycznych tak się może stać. I na początku tappingu skupiamy się na negatywach, na prawdzie o tym, jak jest. Więc weź głęboki wdech i wydech, usiądź wygodnie. Spróbuj nie krzyżować nóg. Zrelaksuj się. I na początku będziemy ostukiwać punkt karate. Jest to tak jakby najważniejszy punkt w naszej energii. I powtarzaj za mną. Weź głęboki wdech i wydech. I mów to, co ja. Nawet jeżeli mam te wszystkie limitujące przekonania dotyczące pieniędzy, tu i teraz kocham i akceptuję siebie. Nawet jeżeli mam te limitujące przekonania, że nie zasługuję na pieniądze, to i tak kocham i akceptuję siebie. Jeżeli ci ciężko to powiedzieć, to końcowe zdanie, to powiedz to: postanawiam zaakceptować siebie. Nawet jeżeli mam to przekonanie, że nie jest bezpiecznie mieć pieniądze, to tu i teraz postanawiam kochać i akceptować siebie mimo wszystko. Okay? Czubek głowy. Te wszystkie moje przekonania dotyczące pieniędzy. To uczucie, wierzenie, że nie zasługuję na pieniądze. Można zmieniać strony. Mam te blokady finansowe pod okiem. Można robić dwoma rękoma. Mam te przekonanie, że nie jestem warta pieniędzy. To uczucie ograniczenia w sferze finansów. Co jeszcze myślisz o pieniądzach? Jeżeli odczuwasz jakieś negatywne myśli, przekonania masz na temat pieniędzy, to teraz je powiedz.
Obojczyk. To uczucia i ograniczenia. Pod ręką biustonosz. To tylko moje stare przekonania, które mogą zmienić. Otwieram się na możliwość zmiany. Palce. Postanawiam uwierzyć, że zasługuję na sukces finansowy. I wybaczam sobie, że wierzyłam w te wszystkie przekonania tyle czasu. Może te przekonania nie pochodzą ode mnie. Może to programy, które zostały mi zainstalowane w dzieciństwie. Może pochodzą od moich rodziców, moich przodków. Czubek głowy. Wybaczam sobie, że wierzyłam w nie tak długo. Brew. I uwalniam to przekonanie. Skroń, że nie zasługuję na pieniądze. Postanawiam wierzyć w co innego. Pod nosem. Postanawiam wierzyć, że zasługuję na sukces. Wszystkie moje przekonania się zmieniają. Obojczyk. Daję znak do mojej podświadomości. Pod ręką stanik. Żeby uwolnić wszystkie moje blokady. Nawet jeżeli nie wiem, gdzie one są. Palce. Nie muszę wiedzieć. Palce. Wybieram wspierające przekonania. Uwaga, teraz będzie mocne. Tu i teraz. Uwalniam wszelkie wspomnienia, wszelkie emocje, wszelkie uczucia, wszelkie smaki, zapachy związane z brakiem pieniędzy lub niewystarczającą ilością pieniędzy. Pozwalam im odejść. Jest bezpiecznie, żeby je uwolnić. Uwalniam je z całej mojej energii, z mojego ciała, z mojej aury. Przyjmuję nowe myśli dotyczące obfitości finansowej. Zasługuję na wszelkie bogactwo. Otwieram się na strumień obfitości i nowych możliwości.
Przyciągam dobro, przyciągam pieniądze, przyciągam bezpieczeństwo, przyciągam spokój, przyciągam radość, miłość i szczęście. Chcę to wszystko. Mam to wszystko. Jest bezpiecznie mieć to wszystko. Daję sygnał do mojej podświadomości. Tu i teraz. Odczuwam spokój. Otacza mnie obfitość finansowa. Jestem obfitością finansową. I teraz zaimpregnujemy pozytywne afirmacje. Pieniądze same do mnie przychodzą i zostają ze mną. Mam więcej pieniędzy, niż potrafię wydać. Mam więcej pieniędzy niż kiedykolwiek przedtem. Tu i teraz wybieram spokój. Uwalniam wszelkie blokady. Przyciągam obfitość finansową. Tyle obfitości finansowej. Cała ta obfitość finansowa jest we mnie. Weź głęboki wdech i wydech. Pij dużo wody. Poruszaj się trochę, żeby energia zaczęła krążyć i koniecznie udostępnij te wideo komuś, kto może tego potrzebować. I koniecznie rzuć okiem na link w moim bio, gdzie znajdziesz link do kursu Uwolnij blokady finansowe z terapią EFT. To był tylko taki mały przedsmak tego, co możecie spotkać na kursie. Kurs robisz w swoim czasie, w swoim tempie, tam jest jakieś 5 godzin różnych filmików i różnych ćwiczeń na uwolnienie się od blokad finansowych, na przyciągnięcie, na manifestowanie pieniędzy. To naprawdę działa i to widzę codziennie u siebie, u swoich klientek. I aby dowiedzieć się więcej o metodzie EFT, zasubskrybuj mój kanał na YouTube i zapraszam Cię do kontaktu, jeżeli szukasz pomocy, potrzebujesz pomocy, pomogę Ci uwolnić się od wszelkich problemów, lęków, fobii, depresji. Pomogę Ci schudnąć, pomogę Ci uwolnić blokady finansowe, blokady emocjonalne, uwolnić się od traumy, traumy z dzieciństwa, wszystkiego, co możecie stypować w przyciągnięciu, w spełnieniu w pięknym życiu. Więc pozdrawiam Cię, Justyna Sodel, certyfikowana terapeutka metody EFT Tapping, metoda wolności emocjonalnej oraz terapeutka Matrix Reimprinting, która polega na pracy bezpośrednio z podświadomością oraz z Matrixem, z prawem przyciągania. Serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję. Pamiętaj, daj lajka, zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję Ci za oglądanie. Daj znać w komentarzu, jak poszła Ci ta rundka tappingu.